Zapomniane mogiły nadszarpnięte zębem czasu porasta mech. Wije się wokół bluszcz pospolity. Nad mogiłami pochylają się stare drzewa pamiętające dawne czasy. Przypadkowy przechodzień pochyli się nad człowieczym losem. Spaceruję po starym cmentarzu w Hull, który jest teraz w zasadzie parkiem. Taki nostalgiczny spacer, bo nadchodzi wiosna, nadchodzi odrodzenie. Rośliny od dawna towarzyszyły człowiekowi, dawały pokarm, pozwalały się ogrzać, wędrowały z nim po świecie, a także zabierały go w zaświaty. Często na starych grobach spotykamy moty- motywy roślinne w postaci kwiatów, liści czy gałązek, a także ściętych pni drzew. Symbolizują one różne rzeczy: nagłą śmierć, przerwane życie. Bluszcz pospolity oplątający pnie drzew jest usposobieniem wierności i trwałości przyjaźni. Jest to roślina zimozielona, która symbolizuje także nieśmiertelność duszy i życie wieczne. Pnącze to utrzymuje swoje liście i barwę przez cały rok, nawet w mroźne zimy. Jest to roślina, która nie zapada w stan spoczynku i nie obumiera na zimę, przez co dodawała ona ludziom otuchy i stała się symbolem nieśmiertelności. Bluszcz często jest sadzony na terenie cmentarzy. Tutaj pochłonął większy obszar starego cmentarza. Wije się wokół drzew, porasta stare groby, które odchodzą w zapomnienie. Znika po nich ślad, tylko bluszcz zdaje się pamiętać, wie, gdzie one są.
Zdolność oplatania i wicia się wokół jest symbolem nieśmiertelności, pamięci o zmarłych. Motyw liści bluszczu pospolitego te-, często jest też spotykany na starych nagrobkach. Kwiaty to symbole piękna, przemijania, nietrwałości, a także nadziei na zwycięstwo życia nad śmiercią. Rośliny odradzają się co wiosnę, aby potem zapaść w sen zimowy. Taka kolej rzeczy. Jedne wydają nasiona i umierają, inne zapadają w sen, by znów odrodzić się. Przebiśnieg jest symbolem takiego odrodzenia i pokonywania przeszkód w życiu, współczucia i troski o kogoś. To również symbol nadziei i walki o przyszłość. To jeden z pierwszych kwiatów wiosny odradzającej się przyrody. Często w sztuce nagrobnej spotykamy róże, lilie, maki i pierwiosnki. Róża symbolizuje miłość i ulotność. Za sprawą swoich kolców odnosi się do męczeństwa, przebaczenia i zmartwychwstania. Lilie to, można by powiedzieć, kwiat niebiański. Symbole-, symbolizuje czystość, niewinność oraz niebiańską szczęśliwość, którą możemy osiągnąć po śmierci. Lilie towarzyszyły człowiekowi od niepamiętnych czasów. Lilia miała także powstać z łez Ewy opłakującej wygnanie z raju. Kwiat maku, a zwłaszcza makówki, symbolizują zapadanie w sen. Pierwiosnek jest rośliną, która otwiera nam bramę do nieba, jest kluczem świętego Piotra. W kulturze celtyckiej drzewa mają wielką moc, łączą świat ziemski z zaświatami. Drzewo symbolizuje cykl życia, śmierci i odrodzenia. To wieczne życie, które się nigdy nie kończy. Pierwszego lutego u Celtów obchodzi się Imbolc. Jest to święto zwiastujące rychłe nadejście wiosny, ciepła, nowego życia. Jest to święto ognia.
W kulturze chrześcijańskiej drzewo zaś symbolizuje przemijanie życia ludzkiego, jak również nadzieję na zmartwychwstanie. W drzewach i roślinach zaklęta jest pradawna moc i potężna siła, o której współczesny człowiek zdaje się zapominać. Drzewa koją nasze nerwy, uspokajają, wyciszają. Cis pospolity, jedno z najdłużej żyjących drzew zimnozielonych, stanowi symbol nieśmiertelności, trwałości, a także zmartwychwstania i zwycięstwa nad śmiercią. To długowieczne drzewo w Polsce objął już ochroną Władysław Jagiełło. Drzewo kojarzy się także z nadzieją. Druidzi żyjący w Anglii uważali cis za święte drzewo, sadzono go również w miejscach pogańskiego kultu, później blisko kościołów i na cmentarzach. Drzewo symbolizuje również siłę, a dotknięcie gałązek cisu przynosi dostatek i szczęście. Często występujący w Anglii ostrokrzew symbolizuje życie wieczne. Liście ostrokrzewu zapewniają ochronę przed trucizną, piorunami, złymi czarami, jak i duchami. Twarde, spiczaste końcówki liści są utożsamieniem bólu i waleczności.